Moi drodzy, kończymy i to jest już ostatnia krótka lekcja o wołaczu. Zapiszcie sobie temat lekcji. Tworzenie i rola wołacza w języku polskim. Tworzenie i rola wołacza w języku polskim. Kochani, omówiłam mianownik, dopełniacz, był też celownik, a czas już teraz na wołacz. To jest ostatni przypadek w języku polskim, siódmy z kolei. Jest to dość dziwny przypadek, ponieważ nie ma przy nim żadnego pytania. Natomiast wiele osób popełnia błąd i ten przypadek wołacz myli z mianownikiem. Tak jest dlatego, że w języku potocznym, którego na co dzień używamy, bardzo rzadko używamy poprawnie wołacza, natomiast najczęściej używamy w formie wołacza, używamy mianownika. To brzmi <laughs> troszkę jak czary mary, a teraz wyjaśnię Wam, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Mianowicie przykład. Zamiast powiedzieć cześć Aniu, mówimy cześć Ania, czyli zamiast użyć poprawnej formy wołacza, bo wołamy do tej Ani, jakby pozdrawiamy ją, wołając do niej, wołamy jej imię, wymieniamy jej imię, błędnie w języku potocznym mówimy Ania. Jest to forma mianownika. Kto co jest Ania. Następny przypadek. Zamiast mówić cześć Jacku, poprawna forma wołacza Jacku, mówimy cześć Jacek. Jacek jest formą mianownika, a więc znowu zamiast poprawnej formy wołacza Jacku używamy mianownika. W języku poprawnym, pisanym, oficjalnym, na przykład gdy piszemy e-mail do kogoś, jakiś list albo pismo urzędowe, należy używać poprawnej formy wołacza. I teraz w podręczniku na stronie 199 macie przykład wołaczy, zastosowania wołacza. Kiedy go używamy? W pozdrowieniach i najczęściej właśnie, gdy zwracamy się do drugiej osoby, gdy mówimy do niej. Drogi Jacku, kochana mamusiu. Wtedy używamy wołacza. Ta forma mamusiu, u, jest formą wołacza. Skąd wiemy, że naprawdę forma jest poprawna albo jest niepoprawna? Najprostszym testem i jedynym, który możemy zrobić, jest taki.
Bierzmy jakiś sobie przymiotnik, weźmy przymiotnik i postawmy ten przymiotnik przed tym słowem, które chcemy użyć w wołaczu. Mianowicie, zawsze Wam tłumaczyłam, że żeby utworzyć prawdziwą formę wołacza, musimy sobie postawić tam przymiotnik. Czyli na przykład o ty piękny kocie. Jeżeli postawimy to piękny, to wiemy, że prawdziwą, dobrą formą wołacza jest słowo kocie. Jeżeli mamy słowo imię Jacek, to formą wołacza będzie nie Jacek, bo to jest mianownik, kto co jest Jacek, tylko formą wołacza będzie o ty piękny Jacku. Czyli ten przymiotnik pomaga mi utworzyć, jak postawię przymiotnik przy słowie Jacek, to już wiem, że o ty piękny Jacku, prawdziwa forma wołacza brzmi Jacku. Czyli kochani, podsumowując, żeby uzyskać poprawną formę wołacza, dodawajcie zawsze do niej przymiotnik. Na przykład, i tutaj właśnie w tych przykładach mamy przymiotniki, które pomagają nam. Szanowny panie dyrektorze. Gdybyśmy nie mieli tego słowa szanowny, to może trudno byłoby nam domyślić się, że powinno być panie dyrektorze, chociaż oczywiście ta forma akurat jest bardzo łatwa, bo sama nam się nasuwa. Ale jeżeli weźmiemy samo imię jedno, albo na przykład pani, to trudno nam określić, czy mamy mówić pani, czy panią, czy jakaś jeszcze inną formę zastosować, ponieważ akurat słówko pani jest takie podchwytliwe, dlatego że wołacz od słowa pani brzmi o piękna pani i jest pani. Czyli akurat pani w mianowniku to jest taka sama forma jak w wołaczu. Ale to, że dodamy sobie ten przymiotnik o piękna pani, pomaga nam zrozumieć, że pani, nie pomyliliśmy się, ale pani rzeczywiście jest też formą wołacza, bo postawiliśmy tam przymiotnik piękna i pasuje nam jedno do drugiego. Piękna pani. Ta forma przymiotnika piękna pasuje do pani. Okazuje się, że możemy powiedzieć kto co jest pani, czyli pani jest też formą mianownika, ale pani jest też formą wołacza. Tak czasem bywa w języku polskim, że przypadki się pokrywają, czyli rzeczownik w jednym przypadku może brzmieć dokładnie tak samo jak w drugim.
Teraz przechodzimy do ćwiczeń. Już wiemy, że wołacz woła kogoś, woła, pozdrawia. Przejdźmy do ćwiczenia G3, które było chyba, nie jest jakieś bardzo trudne, ale powiedzmy, że jest trudniejsze niż pozostałe. Myślę, że pomoże Wam ono zrozumieć na przykładzie tego ćwiczenia, jak tworzymy formę wołacza. Szanowny dyrektor. Jeżeli powiemy szanowny dyrektor, to wołacz od niego będzie o ty, szanowny dyrektorze. Czyli wołacz od niego będzie szanowny dyrektorze. O ty, szanowny dyrektorze. To ja tylko mówię to nieformalnie, żeby Wam pomóc tymi słówkami, pomóc utworzyć wołacz, a więc o szanowny dyrektorze. Wołacz na końcu też ma zawsze wykrzyknik. To jest właśnie znak, że mamy do czynienia z wołaczem. Pan prezydent. Jak utworzymy wołacz, formę wołacza od słów pan prezydent? Panie prezydencie. Zwracamy się do pana prezydenta. Panie prezydencie. O i w domyśle możemy sobie tutaj znowu postawić jakiś przymiotnik. O, szanowny, nie ma tego tutaj szanowny, ale my sobie to wstawiliśmy, żeby było łatwiej utworzyć formę wołacza. O szanowny panie dyrektorze, prezydencie akurat w tym przypadku. Drogi kolega. Słowo drogi już nam podsuwa jakby formę wołacza. Drogi kolego, drogi kolego. Pan doktor, panie doktorze. Kochana pani, jaką formę wołacza utworzymy od słów kochana pani? Kochana pani, o kochana pani, to jest właśnie wołacz. Czyli zobaczmy, tu jest przykład, że zarówno przymiotnik kochana, jak i rzeczownik pani występuje tak samo, ma taką samą formę w mianowniku, jak i w rzeczowniku, w wołaczu, przepraszam, i jest to poprawne. Tak właśnie ma być. Czyli mianownik pokrywa się nam z wołaczem. Mianownik równa się tutaj wołacz przy tym słowie pani. Wielebny ojciec, czyli wielebny ojcze, wielebny ojcze. Pan minister, panie ministrze. Wpisujemy sobie panie ministrze. Moja kochana córeczka. Jak się zwracamy do córeczki, to mówimy do niej moja kochana córeczko. Moje drogie dziecko. I tu się nic nie zmienia. Mówimy dalej w wołaczu moje drogie dziecko. I znów mamy przykład, że mianownik moje drogie dziecko, kto co jest moje drogie dziecko, pokrywa się z wołaczem, bo wołacz o ty, moje drogie dziecko. Jest taka sama forma mianownika i wołacza. To wszystko, kochani. Skończyliśmy lekcję z dopełniaczem, z wołaczem oraz o listach Sobieskiego do Marysieńki. To wszystko, co dla Was przygotowałam.
Czytajcie sobie teksty, które mieliśmy czytać, które zadałam z tej lekcji i na drugi tydzień powtórzymy sobie wiadomości z baroku i później już tradycyjnie, tak jak zrobiliście to do tej pory, napiszemy sobie Open Book Test, który macie tutaj po baroku. Możecie sobie go nawet wcześniej jakoś tam przygotować. Napiszemy sobie właśnie taki Open Book Test i z niego będą oceny tak jak ze sprawdzianu. I ten test macie na stronie 204-205, na stronach 204-205. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tych lekcji. Mam nadzieję, że one Wam w czymś pomogły. Do następnego razu. Życzę wszystkim zdrowia i udanego tygodnia.